Dzień dobry bardzo. Dzisiaj jest dobry dzień, bo rozpoczynam swoją ostatnią robotę w tak zwanej zawodowej karierze wykończeniowca. I pech tak chciał, czekajcie, ja może sobie stąd pójdę, bo tu się echo robi straszne, bo to jest pusta budowa. Pech chciał, albo nie chciał, że wykonuję ostatnie zlecenie praktycznie dla tej osoby, u której wykonywałem pierwsze zlecenie na własnej działalności. Z tą różnicą, że wtedy to robiłem powiedzmy dla jego rodziców, a teraz moim klientem jest ich syn. Więc powiedzmy, że zacząłem na tej samej rodzinie i skończyłem na tej samej rodzinie, czy skończę na tej samej rodzinie, czyli można powiedzieć, że już <laughs> wykończyłem dwa pokolenia ludzi, <laughs> jakby nie było. Co tutaj jest do zrobienia? Tu będzie kuchnia i tutaj trzeba położyć sobie płyteczki. Wylewka cementowa, ale oczywiście nic nie może być prosto, bo tak, tu idą płyteczki, tu idą panele. Tutaj jest panel siedem milimetrów albo osiem, plus podkład to macie dziewięć, a płytki mają bodajże dziewięć milimetrów grubości. W ogóle jest strasznie dziwna jest grubość tych płytek. Zaraz wam to pokażę. Grubość tych płytek to jest osiem przecinek sześć milimetra. Przeważnie były ósemki, dziesiątki, czasami dwunastki, ale osiem przecinek sześć, czyli praktycznie dziewięć milimetrów. Nie, nie, nie kojarzę, że były takie płytki. Jeszcze w ogóle gdzie tam jest osiem przecinek sześć. No ale dobra, takie sobie e, ktoś wyprodukował i takie są. No i właśnie z racji tego, że tu idą panele, tu idą płytki, a klient sobie życzy, żeby tutaj było na równo, dlatego ten odcinek tutaj trzeba będzie sfrezować, czyli makitka, tarcza garnkowa, odkurzacz na kolaniczki i tak dalej, w ruch. Tu na wejściu identyczna sytuacja, trzeba zrobić szlif. Tutaj jest łazienka, na podłodze też wylewka cementowa. Co trzeba zrobić, to wywalić sobie tą część prysznicową i obrócić spadek z tej strony na tą stronę, bo tutaj będzie odpływ. W ogóle wszystko będzie w czarnym wykończeniu. Tutaj jest już odpływ, to jest wogi z szklanym, ze szklaną maskownicą. Tynk gipsowy, a więc też to idzie wszystko do szlifu. No, jest to uwalone aż z mleczka, no ale to trzeba wszystko zeszlifować. S G-kiem sobie to przerobię. Tutaj do wykucia, bo tutaj nie wejdzie mi już płytka, dlatego to trzeba skuć. Filozofii nie ma w, tej, w tym żadnej. Czekajcie, tu sobie oświecę. Tam ta łazieneczka bodajże ma trzy trzy, trzy i pół metra kwadratowego, jakoś tak. No i tutaj e, w kotłowni trzeba położyć sobie płyteczki. Tego tutaj też nie ma dużo, z tym, że tutaj jest zrobiony odpływ kratka. No i tutaj są zrobione cztery spady, czyli trzeba zrobić taką, no powiedzmy, że pseudokopertę. Płytki tutaj chyba też są te sześćdziesiątki. No tak mówię, nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii, jeżeli chodzi o Wykończenie o robotę w teorii szybko, łatwo i przyjemnie. Może niekoniecznie przyjemnie, bo trzeba to będzie zeszlifować i to jest chyba najgorsza część, jaka może być e, roboty na tym zleceniu, bo płyteczki to są sześćdziesiątki, czyli w porównaniu do tego, e, powiedzmy, Boże, zlecenia z Katowic maluszki, tak to można powiedzieć. Mogę sobie robić świątek, piątek czy niedziela od rana do wieczora, jak, jak mam taką fanaberię, bo to jest puste mieszkanie na uboczu, czy mieszkanie, domek, więc jest przepięknie. Mam to już tak mniej więcej wyszlifowane, nawet to nie idzie jakoś tragicznie. Na co trzeba zwrócić uwagę? Oczywiście na samym początku to musicie wziąć poprawkę na to, że nie na każdej podłogówce, nie na każdym jastrychu jesteście w stanie to zrobić, ponieważ niektóre, e, nawet cementowe wylewki są masakrycznie słabe. O ile ta, powiedzmy, góra jest w miarę mocna, o tyle ten milimetr jak zeszlifujecie, to czasami jest to tak słabo zagęszczone, że to się po prostu kruszy i to będzie do bani po prostu szlifować. Nie wyszlifujecie tego, bo to się zacznie po prostu sypać. Tutaj jest naprawdę fajna, zdrowa wyleweczka. Fajnie chłopaki to zagęściły. To jest już zeszlifowane, a naprawdę struktura jest identyczna jak ta wierzchnia, więc jest ok. I teraz zobaczcie sobie, bo tutaj oczywiście sobie przy pomocy metrówki kontroluję, ale dodatkowo, no tu jest ten panel, który ma przyjść docelowo. Tutaj jest pa-, Boże, pa-, papier, podkład półtorej milimetra. Fakt, tam idzie inny, ale ta sama grubość. Nie będę tam rozrywał paczki. Mam to ułożone, mam tutaj płytkę. Tu sobie znalazłem jakąś tekturę, nie wiem co to jest, to jest chyba z tego, no ochronka z włazu. Nie wiem, to ma może trzy cztery milimetry grubości. No i co jakiś czas sobie rzucam dodatkowo poziomicę, żeby sobie kontrolować, wiecie, no laser laserem, wszystko jest fajne, ale jak się zobaczy oczko, to jest dobrze. Nawet jeszcze tutaj wolę sobie dać ten milimetr, e, powiedzmy jeszcze niżej, żeby mieć tą jakąś tam tolerancję. Nie można w ogóle przesadzać z tym, no żeby się tutaj nie dokopać do rurek podłogowych, z ogrzewania podłogowego. Ja tutaj w sumie e, muszę zejść te cztery pięć milimetrów, więc to nie jest jakoś tam dużo, a zawsze to wejdzie po prostu lepiej, jeżeli będzie bezprogowo. Jeżeli chodzi jeszcze o taką ciekawostkę albo poradę dotyczącą szlifowania, to najlepiej, jeżeli już to szlifujecie, to powiedzmy szerokimi ruchami, tak żeby nie narobić sobie górek dolin. Najpierw w jedną stronę, później w przeciwną i wtedy ryzyko zrobienia garbów, dolinek i tak dalej się niweluje. Biorę się za to, tylko muszę sobie opróżnić odkurzacz, bo ze szlifowania tego troszkę brudu jest. I żeby jeszcze to dobrze wybrzmiało, takie szlifowanie to jest ekstra robota, ekstra płatna robota, a nie w cenie, żeby potem mi któryś e, potencjalny klient czy ktoś w komentarzach nie napisał, że pokazujesz, a potem klienci zaczną wymagać i tak dalej. Ekstra płatne, są uświadomieni, ja się podejmuję tego tak, żeby rozwiązać komuś problem i to ja robię. To, czy ktoś tak inny będzie robił, nie mi oceniać. Ja pokazuję, że pewne rzeczy da się po prostu zrobić. Kuchnia wyszlifowana, zagruntowana i to tak, wiecie, zagruntowana na bogato. Teraz to sobie zostawiam, żeby to wyschło. To samo tutaj wiatrołap. Na chwilę obecną łazienkę zostawiam w spokoju, bo mi się po prostu tarcza skończyła. Masakrycznie twarda jest ta cementowa wylewka tutaj. Nie wiem, z czego to było robione, no pewnie miksokretem, ale widocznie się musieli przyłożyć. Wyszło, jeżeli chodzi o urobek, dwa pełne odkurzacze, powiedzmy tego urobku wyszło, które szlifowałem. No i teraz jako tako zostawiam to sobie do wyschnięcia, bo jutro będę sobie kładł płyteczki, ale zanim sobie stąd pójdę, to odbiorę telefon. No nic, życie youtubera i osoby prowadzącej firmę. I tak jak mówię, zanim faktycznie stąd pojadę, no to ostatnią rzeczą, którą trzeba zrobić, a przynajmniej którą ja robię, z racji właśnie to, tego, że tu jest powiedzmy już okres taki zimowy, czyli jak ja to tutaj kładę, to jest który? szóstego grudnia. No, nawet Mikołaj. Trudno, taki prezent sobie zrobiłem, czyli dzień w robocie. E, muszę sobie zakręcić, a przynajmniej ograniczyć temperaturę na podłogówce, dlatego ja to już kiedyś mówiłem, e, muszę sobie poprzykręcać e, te kryzy, tak żeby nie zakręcić ich całkowicie, ale na minimum, żeby sobie grzały. I teraz jest prośba do wszystkich inwestorów i w sumie hydraulików też. Opisujcie te wszystkie kryzy tak, żeby każdy wiedział, o co chodzi, a nie na zasadzie tutaj, wiecie, macie wanna, korytarz, prysznic, wiatrołap, salon, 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 salon. I teraz bądź tu mądry i pisz wiersze. I co, co jest kuchnią, a co nie jest kuchnią. Ja wiem, że tutaj są pętle porobione, obiegi i tak dalej, tylko no sorry, ale lepiej to opisać na zasadzie, wiecie, no wiatrołap, kuchnia, salon i tak dalej i tak dalej. Wtedy jest łatwo i przyjemnie, a tak muszę sobie, wiecie, ja zakręcę wszystkie salony po prostu na minimum, tak żeby Wiecie, podczas klejenia nie, nie leciała mi podłogówka na maksa, bo ona jeszcze jest na etapie wygrzewania. Znaczy proces wygrzewania tutaj trwa chyba trzy tygodnie, więc tu spokojnie można to już zakręcić. Zresztą jeszcze Wam coś pokażę, bo czasami pod filmami pojawiają się komentarze, czy wygrzewanie jest potrzebne. Jak ja tutaj przyszłem pierwszy raz, to ta dylatacja była, wiecie, maksymalnie ściśnięta i tak dalej. A teraz po wygrzaniu zobaczcie, jak się to wszystko rozszerzyło i to jest całkowicie normalna rzecz. Tu jest jedna dylatacja. O, tak wyglądały wszystkie dylatacje. Są zasklepione, a po wygrzaniu już y, czasami się rozchodzą. Czasami. I teraz y, już pomijam aspekty takie, że czy tam jest wilgoć, czy nie i tak dalej. Ale jeżeli ułożycie sobie na niewygrzanym i załączycie sobie e, podłogóweczkę, no to może Wam się nic z tym nie stać, tak jak na przykład pomiędzy tutaj korytarzem a łazienką, że ta dylatacja się nie powiększyła, nic się z tym nie porobiło, a może się zrobić tak, jak Wam wyszło tutaj na łączeniu korytarza z salonem i Wam się to po prostu rozszerzyło. I teraz macie fajnie zrobione płyteczki, macie, wiecie, tam dwa milimetry fugi i nagle z dwóch milimetrów Wam się robi trzy cztery milimetry, no bo to się musiało rozciągnąć. No wiecie, niekoniecznie estetycznie to wygląda i pytanie jeszcze, co jeszcze może się z tym stać. Dlatego lepiej sobie wygrzać to na spokojnie i dać temu czas. A tymczasem ja spadam i widzimy się jutro na układaniu płytek. Dzień następny, płyteczki mniej więcej już tak sobie wyschły na tyle, żeby można było na nie wejść. Nawet udało się do trójki łaty zrobić tak, żeby było ok. Fakt, tam może gdzieś na środeczku jakiś milimetr będzie, ale jak na trójkę łaty to jest i tak dobrze. Wspominałem, że docinki będą schowane pod meblami z tej i z tej strony, no tam praktycznie wychodziła dziewięćdziesiąt, boże dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem centymetrów płytka, więc praktycznie całość wyszła. Zostawię sobie płytki, żeby jeszcze tak powiedzmy ten dzień na spokojnie sobie wyschły, zanim zacznę je czyścić i wybijać sobie klipsy. A w międzyczasie jeszcze trzeba zrobić jedną rzecz, bo to, że ja tą krawędź tutaj mam zrobioną do linii prostej i do poziomu, to jest jedna rzecz. Ale myślę, że to będzie widać. Tam jest na zero, A tutaj, tu jest takie, bo ja wiem, dwa, no może nawet troszkę więcej niż dwa milimetry przerwy. No i teraz wypadałoby delikatnie, powiedzmy, nie wiem, na odległości pół metra, może nawet wezmę to troszeczkę dalej, choć pół metra spokojnie starczy na te dwa milimetry i delikatnie to nadłożyć, bo o ile, tak jak mówię, ja płytki i początek i koniec tych płytek w kuchni mam w poziomie wszystko, o tyle jest delikatna niecka, jeżeli chodzi o resztę salonu, dlatego żeby wszędzie było równo i finalnie ten panel wyszedł bardzo ładnie na równo z płytkami, no to muszę tą delikatnie zniwelować, a niwelować to po prostu będę sobie klejem do płytek. Za chwilę się będę brał za przygotowanie łazienki. Tam też parę rzeczy trzeba, e, powiedzmy obrzucić jakoś klejem i tak dalej, więc zawsze jakiś tam odpad kleju będzie, czy resztka kleju. No i tym po prostu to wyrównam i powinna być igiełka. Minęło kilka dni i płytki w kuchni mam już zafugowane i co najlepsze, zafugowane jest to nie białą, nie szarą fugą, tylko, tylko, no tutaj akurat na kamerze tak mocno w brąz to wchodzi, ale to jest takie beżowawe, coś takiego. Ogólnie, jakby to kogokolwiek interesowało, fuga numer dwadzieścia sześć z Kerakola. Nie wygląda to źle. Miało to być, powiedzmy, że dobrane pod te takie brązowawe paseczki. I teraz tak, finalnie wyszło to w ten sposób. O, to jest najniżej, co ja mogę dać kamerę, żeby to pokazać. Czyli jest tutaj idealnie na równo. Jak to sobie gdzieś tutaj dacie, jest identiko. Nie ma ząbka. Nie było tej roboty tutaj jakoś strasznie dużo z tym. Nawet jeżeli chodzi o, powiedzmy, wiecie, nadciągnięcie tej, tego dołka, który był na środku. Tutaj właśnie, gdzie mniej więcej leży ten panel, no to widzicie, ile to jest. Rozciągnąłem to, bo ja wiem, na takie trzydzieści czterdzieści centymetrów i tyle. To jest delikatnie podjechane. Tutaj nawet praktycznie tego nie widać. No bo tak jak mówię, tam był lekki dołek. Finalnie klienci uzyskali to, co chcieli. W międzyczasie udało się ogarnąć jeszcze płyteczki na wejściu. Tutaj są sześćdziesiątki. To już jest zafugowane. Tutaj jest identyczna sytuacja. Przygotowałem sobie łazienkę pod płytkowanie. Tu, ale już dzisiaj tego nie będę ogarniał, trzeba zarzucić ten cały otworek pod baterię. Fajne, że tutaj już jest dane oczko i fajnie to sobie wypoziomować można. No i tutaj jeszcze udało się ogarnąć kotłownię. To wszystko jest jeszcze do przemycia z drugiego razu. To jeszcze jest do zasilikonowania ta krateczka, ale Nawet, nawet na wieś to dobre. Mogę tak powiedzieć, że na wieś to dobre, bo wiem, że robię to u dobrego znajomego, więc się na to nie powinien przy mnie obrazić, więc tym optymistycznym akcentem nara. Dla tych, co wytrwali do końca, z okazji zbliżających się świąt, bo ten film jest publikowany praktycznie bezpośrednio przed świętami, chciałbym złożyć w imieniu swoim, kanału, jak i pewnie montażysty, e, najserdeczniejsze życzenia. Kurde, <laughs> nie jestem przyzwyczajony do e, takich czapeczek. Najserdeczniejsze życzenia e, właśnie związane z okresem Świąt Bożego Narodzenia. Jest to czas, gdzie teoretycznie, przynajmniej teoretycznie, powinno się wrzucić na luz, powiedzmy odsunąć wszystko to, co jest na co dzień i skupić się raczej na gronie rodzinnym. I tego Wam życzę, żeby właśnie to grono rodzinne grało pierwsze skrzypce, jeżeli <laughs> jesteście jeszcze w takim wieku, że chcecie mieć prezenty, prezenty niespodzianki, to od siebie życzę Wam, jeżeli jesteście płytkarzami, żeby Wam się system poziomujący bądź płaszczyznujący wedle uznania nie łamał, żeby Wam krzyżyczków nie brakowało, żeby Wam kielnia do kleju nie wpadała. Jeżeli jesteście monterami suchej zabudowy, żeby Wam płyty G K na łeb nie spadały, żebyście sobie nie wbijali wkrętów w opuszki palców, bo to boli. Jeżeli jesteście malarzami, to żeby Wam wałek nie był suchy, <laughs> jakkolwiek to nie brzmi. Ogólnie, no wiecie, wszystkiego, co sobie chcecie, przede wszystkim, jak dla mnie z perspektywy tego roku, przede wszystkim spokoju i dystansu od roboty. I tak kończymy ten odcinek. Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Nara. Nara.